Cześć, witajcie. Burak. Roślina, która wymaga bardzo precyzyjnego siewu i którą w teorii, aby siać w bezorce, no to potrzeba mieć super nowoczesny sprzęt. Czemu mówię, że w teorii? Bo w praktyce, żeby tutaj akurat mam takie szersze międzyrzędzie, w praktyce widać, że mamy bałagan na polu, a buraki były zasiane zwykłą, zwykłym siewnikiem Gamma pięć, najzwyklejszym. Także nie jest to siewnik przystosowany do tego typu uprawy, nie jest to nowoczesny sprzęt, a buraki, tak jak widać, jak widać, rosną. Tak samo żaden nowoczesny, żadne trzybelkowce do uprawy, nic nowego. Tutaj narzędzia, które były używane do uprawy tego pola, są, były wykonane przeze mnie, zarówno głębosz, jak i agregat do płyt, ultrapłytkiej uprawy. I tutaj pole było po zbiorze pszenicy. No dobra, było potalerzowane, to talerzówki nie robiłem. Później poszedł głębosz, był wysiany poplon. Później był, był nawet, były filmiki tutaj z głęboszowania, był filmik z siewu poplonu. Później też był filmik z niszczenia poplonu. I wiosną była wykonana ultrapłytka uprawka po raz kolejny, jakby skoro wiosny, żeby ograniczyć parowanie, pobudzić chwasty, no i trochę zmieszać. Tutaj był zastosowany mm, siarczan magnezu. No i wiosną, już wiosną mówię, już przed siewem był zastosowany osiemdziesiąt kilo azotu w postaci saletrzaku, kolejna ultrapłytka uprawka i siew, tak jak mówię, zwykły gammo. Tak jak widać, rozstaw buraków. Tak to przy mechanicznym siewniku, no tutaj nie ma co. No ciężko jest to zepsuć, da się, wiem, da się, ale naprawdę ciężko jest tu coś zepsuć przy tego typu sprzętach. I buraki prezentują się tak. Tak jak mówię, bez nowoczesnych siewników.
I da się, da się właśnie. Dlatego też tutaj nagrywam ten filmik właśnie, żeby wam pokazać, że to jeżeli wie się, co się robi, planuje się tak jakby do przodu, to wszystko się da. Kwestia jest taka właśnie, żeby planować, żeby mieć świadomość i podejmować działania, jakby zacząć już przygotowanie pod uprawę, kolejną uprawę zaraz po zbiorze tego przedplonu. Tutaj też właśnie dzięki, tu nie było żadnego graminicydu zastosowanego, żadnego środka totalnego. Buraki są w technologii Conviso, dwa razy standardowa dawka Conviso i pole wygląda tak, jak wygląda. Trafia się oczywiście miotła zbożowa, ale tak jak mówię, nie stosowałem tu żadnego graminicydu, a Conviso średnio sobie radzi, że tak powiem, z tym chwast, chwaścikiem. Co ważne, z poprzednich lat, tak jakby swoje doświadczenia, przede wszystkim nie doprowadzić do zawalenia pola przez samosiewy. Samosiewy, jeżeli już taka dań jakby wyrośnie, to, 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 to później się już bardzo, że tak powiem, ciągnie się za, za, za nami. Już później uprawą jest to ciężko zniszczyć i e, utrudnia to siewy. Luźna słoma, tak jak tutaj widzicie, luźna słoma nie przeszkadza w ogóle, ona się rozsypuje, ona się kruszy, ona stanowi mulcz. I właśnie uprawki, o tu dziura pod dżownicy, uprawki powinny być tak, tak dobrane, żeby właśnie według mnie, zobaczcie, tutaj wszystka słoma jest jakby do pięciu centymetrów, głębiej, głębiej już jej nie ma, ale tak jak widzicie, ja tutaj jestem w stanie kopać palcem w tej glebie i tak jak mówię, ta wszystka słoma jest, właśnie po to jest agregat do płytkiej uprawy, żeby ta słoma zostawała na powierzchni, żeby stanowiła mulcz. Tutaj co do patogenów, szkodników i tak dalej, płodozmian, podstawa. Oczywiście wtedy to jest płodozmian, podstawa, tak jak tak by tam po drugiej stronie jest zasiana soja. Mm. Tutaj, o, jeszcze jest albo z górczy, nie wiem, chyba z tej z facelii reszka, bo tutaj był jakby facelia zasiana w poplonie.
Facelia ze względu na to, że ten, ta łodyga jej bardzo łatwo kruszeje po prostu. Gorczyca już jest dużo gorsza, ponieważ ten badyl jest bardzo twardy, ta łodyga, i później nie chce się to kruszyć, nie chce się to łamać. Dlatego, tak jak mówię, to trzeba już przemyśleć wszystko do przodu. Dlatego też była wysiana facelia błękitna. No i facelię też łatwo zniszczyć. No wiadomo, no głęboszowanie było wykonane, bo jednak burak w moich warunkach bardzo lubi taką uprawę. Bardzo mu się to podoba, że tak powiem, korzenie są naprawdę ładne, tylko kwestia jest taka, aby później przy siewie nie zagnieść pola. O co się rozchodzi? Często widzę teraz i na internetach, i tak samo u mnie kiedyś było, na usługę, gdzie przyjechał sześciorzędowy siewnik talerzowy. No, myślę, będzie super. Ale o co się rozchodziło? Duży, ciężki ciągnik, tylko sześć rzędów. Dwa rządki zagniecione, dwa międzyrzędzia, znowu dwa zagniecione. Także dwie trzecie pola zagniecione przez ten ciągnik. I już te, te rządki pola wyglądały jak, jak fala. Tutaj jakby według mnie leciutki ciągnik, nawet ta trzydziesteczka, sześćdziesiątka, no sześćdziesiątka już nie, ale trzydziestka jest naprawdę leciutki ciągnik, leciutki siewnik. Te pole nie jest powtórnie zagniecione. Czy tak samo ciężkie zestawy uprawowo, no striptile. Też mi się to nie podoba. O te pole jest jakby zagniecione powtórne. I to jeszcze bardziej, bo burak jest jakby no, w miarę wcześniej siany. U mnie było naprawdę bardzo dużo wilgoci, a to ultra płytką uprawką ja mogę te kilka centymetrów osuszyć. To się szybko nagrzewa, sieje i rośnie. I mówię, tylko te pięć centymetrów sobie uprawiam. Jak uprawiam na dziesięć, już wtedy wywalam kluchy. Tutaj, gdzie jesteśmy, jest no taka no, średnia gleba. Jest i zarówno i słabsza, tu akurat gdzie stoimy jest taka glinkowata, tutaj kawałek dalej już jest piasek, znowu glina, tam dalej jest margiel, tak już się troszkę nawet przyśwituje, tam są troszkę mniejsze buraczki. Ale właśnie, tak jak mówię, nie wywalać tej kluchy spod spodu, to się nie sprawdza, ani ty, tym bardziej jak ząb jakby rozmazuje, jak masło, jak przechodzi jak przez masło, też mi się to bardzo nie podoba. Bo wtedy jakby zagniata, z, za, zalizuje te ścianki. No i wtedy też trzeba dużej, dużej masy, żeby zamknąć tę szczelinę. Także tak jak mówię, no u mnie e, właśnie burak mniej więcej co, co sześć lat przypada na pole. No i wtedy co te sześć lat jakby głęboszowanie pod tę uprawę jak najbardziej mi pasuje, jak najbardziej mi leży, że tak powiem. I tak mam to jakby rozplanowane, że właśnie pod burak, pod soję Będzie wykonywane głęboszowanie pod inne uprawy już w zależności od warunków, ale już jakby teraz już mogę ograniczyć te głęboszowanie, już wszystkie, wszystkie pola moje są już by po dwa razy zgłęboszowane, także teraz już mogę to jakby odpuścić troszkę temat i bardziej no, pod, pod poszczególne uprawy raz na sześć lat to myślę, że nie będzie ani za dużo, ani za mało, że tak powiem, głęboszowanie. I tak jak mówię, no trzeba myśleć do przodu właśnie. Tak jak mówię, no ta luźna słoma, mimo że było kilka uprawek, był ten siew poplonu, niszczenie tego poplonu, ale to wszystko były uprawki na te kilka centymetrów. To wszystko jakby zostaje na powierzchni, tym się może żywić, mogą się żywić dżownice. To jest przede wszystkim ochrona gleby przed erozją, bo też taki no niemiły miałem kiedyś akcent z erozją wietrzną, że tak powiem, w buraku. O, tutaj też jak widać, jak widać, grzybki się w tym rozwijają na tych resztkach, także jest bardzo fajnie. Cieszy ten fakt. Właśnie miałem bardzo nieprzyjemny, nieprzyjemny rok, gdzie po prostu około hektara buraków erozja wietrzna, po prostu wiatr, w zasadzie nie wiatr, tylko piasek ściął. I to był taki moment, kiedy też człowiek bardziej przemyśla to, co robi źle, że tak powiem, co można zrobić inaczej, aby nie powtórzyć tego schematu, że tak powiem. Po buraku, po buraku też będę, będę się, znaczy starał się, odbiór chciałem, no i się w sumie udało, bo tak jak gdyby mam pole w dwóch, w dwóch powiatach, bo tutaj gdzie jesteśmy jest powiat krasnostawski, tam dalej mam pole, jest już powiat chełmski, no i akurat tak się składa, że w tamtym powiecie będzie na początek września gdzieś odbiór i tak się też jakby zdecydowałem na ten wcześny odbiór. Tak samo w zeszłym roku był odbiór we wrześniu, dwudziestego chyba czwartego czy piątego września był odbiór. Bo cóż, też nie o to chodzi, żeby jakby budować, budować strukturę tej gleby, żeby później, no wiadomo, we wrześniu też nie wiadomo jak będzie, ale jest na pewno większe prawdopodobieństwo, że będą w miarę optymalne warunki albo będzie sucho, niż że będzie błoto, mokro i będzie kombajn mi tu rył bruzdy po kolana. Także to też jakby patrzę na ten, na, na, na to, patrzę na to, żeby po prostu nie niszczyć tego, co, co, co po prostu staram się stworzyć, co tutaj już kilka lat nie było orane, ta struktura gleby naprawdę się zmienia i no Żal jest to później popsuć, bo no, burak jest tak jakby, no ostatnie lata był bardzo dochodową uprawą, ale właśnie ten zbiór, ten zbiór no jest tak jakby troszkę, zbiór w niekorzystnych warunkach jest no, dramatem dla samej gleby. Wiem, może się to tak, nie każdy tak, tak dogłębnie o tym myśli jak ja, ale no uwierzcie mi, no to jest to zagniecenie gleby, no wpływa jakby na, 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 na wszystko, co się później w tej glebie dzieje, na jej właściwości, no i później jeszcze przewrócenie tej gleby do stanu używalności, że tak powiem. To też nie jest rok, tylko to są już lata znowu. I tutaj jakby jeszcze, jeżeli jest za mokro, później się to chce na siłę zasiać, czy coś w tym stylu zrobić. Tak ja czasami widzę, jak po dwa ciągniki spore i cztery skiby za tym jednym, a ten pierwszy na lince ciągnie tego drugiego. Bo też widać takie akcje. Hmm. Powiem tak, no u nas nie ma, nie jest takie popularne coś takiego jak łopata mechaniczna, ale wtedy w takich warunkach ta łopata mechaniczna by była idealna, a nie pług czy bezorkowce i darcie, bełtanie się w tym błocie, bo to jest kolejna, kolejna jakby destrukcja tej gleby. Także mówię, roślina sama w sobie jest spoko, ale, ale, ale ten zbiór i później to, co się dzieje po zbiorze, no może bardzo negatywnie wpłynąć na, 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 na daną, daną uprawę. Także tutaj też właśnie jestem na polu, aby pobrać, e, pobrać liście do analizy. Właśnie ten moment, gdy już jakby z, no, rośliny skryją międzyrzędzia e, i zaczyna się przyrost korzenia. E, jest jakby ostatnim momentem, kiedy można, jakby ostatnim, no nie ostatnim, ale jest to moment, w którym są jakby opracowania, w których można odnieść się jakby po przebadaniu, mieć jakiś odnośnik do tego, co, co wyjdzie z analiz. A tutaj właśnie jakby same, same liście, jest to K W, K W S-u Perła, odmiana. Tak jak widać, te liście są w układzie V, dlatego one tak jakby nie tak szybko skryły międzyrzędzia, no bo po prostu jakby się rozłożyły, no to o, już dotyka tego, a tak stoi ten liść dalej. Wiecie, o co się rozchodzi. Mówię, tutaj akurat, tutaj akurat, nie wiem, czy to widać, ale no jest taka troszkę bardziej glinkowata gleba.
Ale tutaj mimo to, tak jak widać, o, i grzybki sobie rosną. I ja tutaj jestem w stanie ładnie ręką w tym grzebać i tak jak mówię, no podkreślam, ta słoma jest luźniutka, ona tu nie przeszkadza, a stanowi pożywienie dla mikroorganizmów, dla grzybów, dla, przede wszystkim dla dżdżownic. O, tutaj coś odkopywało. O, już jest taki buraczek. A, dobra, już wiem, co tu się działo. I cóż, myślę, że to by było na tyle, także trzymajcie się, cześć.